Cześć, dzień dobry. Nazywam się Grzegorz Wawro i witam na kanale Grzegorz Maser Wawer i Maser Wawer. Kolejna część związana z moim projektem Tandem MTB górski. Kolejny unboxing. Przyszły pedały, pedały SPD, które to pedały są pedałami górskimi. <laughs> Model 540, M540. Jest to ulepszona wersja Shimano 520, kultowych, bardzo kultowych pedałów. Te są trochę poprawione, są trochę lżejsze. No i zobaczymy, z czym tu mamy do czynienia. Tak. No tandem to tandem, ma to swoje konsekwencje również finansowe, niestety, bo większość rzeczy trzeba razy dwa mnożyć, z wyjątkiem ramy, kół, hamulców, przerzutek, no ale już koła, przepraszam, siodełka, kierownice, mostki, pedała, sztyce i tym podobne rzeczy. To nam jest niepotrzebne. Proszę, dwie pary pedałów, jedna para i druga para. M540 to są pedały produkowane bez zmian, nie wiem, z 10 lat albo więcej. 520 pewnie z kilkanaście. Jest to bardzo udany model. Stosunek ceny do jakości też jest niezły. Biorąc pod uwagę, że dzisiaj wszystko jest niezwykle drogie, no to 250 zł za parę wydaje się ceną całkiem przyzwoitą, ale i tak wysoko. Proszę bardzo. To jest... Tak wyglądał pedał SPD, model 540, czarny tutaj z boku.
On różni się tym od 520, że jest lżejszy o 30 gram. Chyba para chyba zdaje się, jest lżejsza o 30 gram. I tu ma taki klucz, to chyba zwykła 15, tak mi się wydaje, że 15. Będzie pasować, żeby móc go ewentualnie rozebrać, posmarować, zakonserwować. W 520 zdaje się był jakiś nietypowy klucz. One są bardzo wytrzymałe, bardzo trwałe. Można w nich jeździć wiele lat, 5 albo i 10, zależy też i od eksploatacji. Serwisu wymagają bardzo rzadko, są bardzo wytrzymałe. Tu jest na imbus, klucz na klucz imbusowy wejście, czyli teraz takie najbardziej powszechne. Do pedałów dołączone są również bloki. Pewnie gdzieś tu są. O. Bloki, które to bloki, jak ktoś by nie wiedział, przykręca się do butów i dzięki tym blokom wpina się w pedały. W ogóle kiedyś chcę zrobić odcinek o pedałach SPD, ponieważ wiele osób bez sensu boi się jeździć w pedałach SPD. A jazda w pedałach SPD jest niezwykle, czy typu SPD, czy wpinanych generalnie, różnych firm. Jeżdżenie w takich pedałach jest bardzo bezpieczne, jest o wiele bezpieczniejsze niż jeżdżenie bez pedałów i jeżdżenie jest też bardzo efektywne. No, to tyle. Tu jest druga para. Idą na półkę i czekają na moment, kiedy skompletujemy wszystkie części, które potem trafią z kolei do Kalego. Być może część sobie sam zmontuję. Na pewno pedała do korby sobie mogę sam wkręcić bez żadnego problemu. Dziękuję, proszę o subskrypcję, o lajki, komentarze i zapraszam do kolejnych odcinków serii unboxingu czy serii właśnie budowy mojego nowego tandemu górskiego MTB. Dziękuję, cześć.